Dziś w Warszawie odbywa się największy przejazd rolkowy Nighskating Warszawa. Jest to osiemnaście i pół kilometra. Jedziemy przez Warszawę, właściwie głównymi ulicami wzdłuż Pałacu Kultury. Trasa jest klasyfikowana jako łatwa, także osoby, które są jeszcze nie aż tak mocno doświadczone, na pewno sobie poradzą. Dlaczego jeździmy na rolkach? To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ w dużym stopniu chcemy promować zdrowy tryb życia. Chcemy wyciągać, szczególnie w tych czasach, najmłodsze osoby, które dużo czasu spędzają niestety przed komputerem, żeby troszkę korzystały z tego życia. Jesteśmy wspierani przez różne służby. Przede wszystkim jest to Wydział Ruchu Drogowego w Warszawie, który zabezpiecza nam wszelkie przejazdy. Dodatkowo współpracujemy z ratownikami medycznymi doktor Sprint, którzy dbają o bezpieczeństwo podczas naszych przejazdów. Są to dwie karetki na obecną chwilę. Skłoniło cię na przyjazd na dzisiejszą imprezę.
E, dowiedziałem się od koleżanki, że jest e, taki fajny, e, fajny event, więc stwierdziłem, że czemu nie. I od razu dzieci zabrałem.
Na pewno lepsza aktywność niż siedzenie, że tak powiem, z koleżanką gdziekolwiek, tak to można przynajmniej coś ciekawego porobić, nie?
Dokładnie tak. Ciekawy sposób na spędzenie ładnego wieczoru.
Yy, usłyszałam, że koleżanka idzie, więc też chciałam.
Seweryn, powiedz mi, ile czasu jeździsz na rolkach?
Jak miałem dziesięć lat, zacząłem.
Czyli dawno.
Dawno.
Szczerze, ja od dzieciaka takiego małego.
Więc ja tak chyba identycznie od jakiejś komunii dosłownie.
Ja y, sześć lat.
Ja z pięć.
Dzień dobry, panie Henryku, witamy na, witamy na Night Skatingu.
Witam serdecznie.
Cieszymy się, że pan z nami jeździ. Może powie pan kilka słów o sobie, jak to w ogóle się zaczęło z rolkami u pana?
dwa tysiące czternasty rok, sierpień. Pierwsze rolki kupiłem takie byle jakie i pierwszy przejazd, który był na Ursynów.
A który to jest pana przejazd night skatingowy?
siedemdziesiąt osiem.
siedemdziesiąty ósmy przejazd. A lat pan ma obecnie?
siedemdziesiąt trzy.
Który pan najbardziej wspomina, który był najlepszym przejazdem?
W ogóle wszystkie są super. Na przykład ostatni to był taki, który mieliśmy powstańci, kiedy nas było siedemdziesięciu siedmiu mhm. i po prostu niby był króciutki, a był taki trudny, że hej, bo deszczowy. A po prostu ogólnie y, wszystkie są dobre.